Cześć, jak się macie, kochani, nazywam się Weza, wasz ulubiony menel z ulicy Sezamkowej i zapraszam was do krótkiej kompilacji najlepszych klipów z tego tygodnia. Większość z was pewnie nie wie, ale ostatnio streamowałem dzień w dzień. Dzień w dzień, D B D, Die by...
Dupa.
Bardzo dobrze się bawię, naprawdę. Poznałem wielu ludzi z community D B D, naprawdę fajna gra, chcę się stawać coraz lepszy w tej grze i chcę się... Chcę robić content z tego, bo jest fajnie. No i mi się wydaje, że co jakiś czas, co drugi tydzień możliwe będę robił takie kompilacje najlepszych klipów z Twitcha. Oczywiście zapraszam. Streamuję większość dni od około dwudziestej lub dwudziestej pierwszej. Mnie możecie znaleźć na twitch kropka tv ukośnik xweza i to tyle. A, nie zapomnijcie jeszcze, Holy, link w opisie, dziesięć procent zniżki z kodem xweza. Uuu, uuu.
No bo nie wiem, on się bawić nie umie.
Ej, no kurwa, nie udało nam się tego gena zrobić?
Zniszczył go. Jakoś, nie wiem jak.
No kurwa! Dobra, będę to załączał za każdym razem, jak będzie trzeba. O!
Czekaj, jeszcze tutaj może być bun.
I spierdalaj, bo ona tu chyba idzie.
Siema, czy to jest heks? Nie ma heksa.
Kurwa.
Ty, ale już nie krzyczymy chyba to.
No Sable!
Ona... Nie, jest dalej.
Ty kur...
Że ja tak mogę robić. W sensie... Co byś robił w tej sytuacji? Jestem ratownikiem.
No przecież ja mogę <laughs> pójść.
Czemu to tak powie...
Ale...
Czemu to tak powiedziałeś?
No jestem...
Idę po nią.
<laughs> Bo jestem ratownikiem.
No bo ja...
Pięć. Cztery. Trzy.
Na pewno w nią nie wbiegnę. W końcu! Uderzyłaś mnie! Mam przesrane. But what the fuck?
A, i dosłownie jestem pod haczem, okej.
Pod haczem?
Okay. Boże, pod... A, cicho.
Przemyśl.
O!
Świetna latarka, kurwa, świetna! Świetna! Czy macie jakieś klipy na motywację na siłkę? Kochani, chcecie tak skończyć? Ha? Chcecie mieć ciało takiego Boga? O, tu się, tu się czekoladą ujebałem. To, <laughs> chcecie być jak ja? Nie! Zapierdalaj na siłownię! Eee, rób to! Do czego śpiewa angielski pączek?
To czemu?
Donut.
Okej.
Jakie jest wymarzone miejsce stopy?
No jakie?
Rajstopy.
A co pali stopa?
No nie wiem.
Skarpeta.
O! Dobra, dobra, a teraz słuchaj.
No.
Jakie, dlaczego, dlaczego Indianom jest zimno?
No czemu?
Bo ich Kolumb odkrył.
Kamień na podłodze.
A, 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 puść mnie, puść mnie! Pu Przepraszam.
Pomóż mi. Pomóż mi i wybiegamy. Tapnij mnie po prostu. No, idziemy.
Nie mów, nie mów.
Do, do, do widzenia.
Dacie radę? Dobiegniecie?
Tak.
No, pewnie. Ty, i ty nie wierzysz we mnie i w moją misję ratunkową. Ja to zapamiętam sobie, wujek.
Dobra, jebać.
Ja sobie to zapamiętam, pa. Idę cała zdrowa.
O kurwa!
Nie! Kiks!
No way!
Kiks, nie! Nie! Oj, ty jesteś aż...
A, teraz...
<laughs> Gdzie jesteś, Scooby-Doo?
Ja jebie. No nie, nie.
Jebany!
Dobra, wracamy do tego pierwotnego gena, bo on się nigdy nie skończy.
Jak kurwa?
Dobra, to inny zrobię.
Będę szczery, chłopaki.
Mhm.
Liczyłem na to, że nie będzie słychać, że przyszedłem.
Mm.
Ja, ja jestem tutaj tylko po to, żeby wam przekazać jedną rzecz.
Well.
No.
Mm.
Chat, she's right behind me. Isn't she? Oh, fuck.
Co? Zostaw mnie, szczurze.
Tak, on ma tunel.
Ale kurwa trudny.
Daniel!
Nie, był trudny ten, skill check.
No, o ten od Adriana.
On nie jest trudny.
Jezu, no nie, jak się nie spodziewasz. Nie, jak się spodziewasz.
Ale kurwa, mówiliśmy o tym, nie słuchasz!
Dosłownie mówiliśmy o tym.
Kurwa, pierdolicie cały czas o czymkolwiek, to nie będę słuchał każdego jednego słowa, które mówicie koledzy, no! Pierdolę twoją matkę!
Ściągnąłem. Tylko nie wiem, czy clown mi pozwolił, nie?
<laughs> Co on robi? Halo? Tato? Tato, znowu piłeś, prawda? Tato, jeszcze nie możemy wyjść. Tato, my, tato, my musimy jeszcze silniki ponaprawiać. Tato! Tato! Jezu, bratek, tata znowu się najebał.
Mm, czuję coś, wyczuwam.
Halo?
Halo?
Rycerz!
E, Zaraz dwa geny pójdą. Jeden ode mnie, jeden od bratka.
Mhm.
Czy ja jestem najlepszym gamerem na świecie? E, okej.
I drugi. Idę do tego gena w domku.
Man... Tu, e, czek, e. O, teraz ja?
Boss.
Ha? A nie, ja nie jestem ranny.
A ty masz full H P.
<laughs> Sorry, z przyzwyczajenia po prostu.
A?
Tak, tak, tak.
Okej, to widzę ją cały czas, dobra. Idziemy go kończyć.
Czemu ja tu zszedłem? Ale go kurwa zrobiłem. Dobra, nieważne, umieram.
Łyk. Kiedy się przegrzeję, pragnę tylko ciebie. Gasisz troski w mig, jak sody słodki łyk.
Coś musuje we mnie, gdy do ust się wezmę. Gasisz troski w myk, jak soki słodki myk, łyk, fuck. Tu, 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 tu. Czy Michał idzie do mnie?
Nie wiem, Michał nie ma go na statku.
Nie mam pojęcia.
No! No! <laughs> A, a! Się na pewno źle nie skończy. O, widzę szczura.
Co to tu?
Jezu.
No ty kurwa.
Kurwa, ChatGPT, zagraj ze mnie w gierkę komputerową, bo ja nie potrafię. Weź mi, zresp mi dwa boty w mojej gierce, bo ja sam nie umiem w D B D. Pomocy. Proszę, OpenAI, pomóżcie mi.
Pod siebie.